Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie witam Was, moi kochani, w naszym drugim spotkaniu. Przypominam ten temat, on oczywiście będzie gdzieś tam się pewnie wyświetlał na naszej stronie. Trzeba narodzić się na nowo. Z braku rodzi się lepsze. Kochani, zacznijmy od wezwania Matki Bożej, przyzywając jej orędownictwo i stajennictwo w imię Ojca, Syna, Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Matko pięknej miłości, módl się za nami. Matko uzdrowienia relacji, módl się za nami. Kochani, w tym pierwszym spotkaniu naszym mówiliśmy sobie o tym uzdrawianiu relacji z naszymi tatusiami ziemskimi, o dziękczynieniu, o przebaczeniu. Może już podjęliście konkretne jakieś postanowienia, kroki, byłoby cudownie. Mówiliśmy o tym, że to jest fundament, by odkrywać w Bogu tatusia i żeby potem On odkrywał przed nami, jak bardzo nas kocha, zwłaszcza przez tajemnicę właśnie, na którą czekamy, wcielenia, Bożego Narodzenia. <clears throat> I żeby uczył nas, jak kochać Go całym sercem, całą duszą, całym umysłem, całą mocą. Kochani, ja nie dopowiedziałem, że jak to się wiąże z tym naszym tematem, Bóg chce, żebyśmy tutaj narodzili się na nowo, na nowo w tej relacji. Bo może ta nasza relacja już jest odkryta, odkryliśmy Boga Ojca, ale ona trochę zaczyna kostnieć, prawda? Ona trochę jest taka już szablonowa, wyświechtana, standardowa, taka to już przyzwyczailiśmy. A ja wierzę, jestem przekonany, że wielu z nas, chrześcijan, no ma naprawdę, wiecie, ogromny kłopot, by powiedzieć do Boga Ojcze. By powiedzieć tak, jak Pan Jezus mówi, prawda, Abba, czyli dosłownie, wiecie, tatusiu. Mnie się zdarza, powiem wam szczerze, moi drodzy, mówić do Boga tatusiu, ale wiem, że to nie jest łatwe. Że mogę powiedzieć Kyrios, Panie, mogę powiedzieć Mistrzu, Nauczycielu, Boże Ojcze, Wszechmogący, ale żeby tak tatusiu, to tak ciężko. Kochani, rodzić się na nowo właśnie do tego, by wchodzić w taką intymną, niesamowitą, niepowtarzalną relację, taką jak Bóg ma i chce mieć ze mną, z Tobą, tak żebyśmy my chcieli mieć z Nim. My chcieli mieć z Nim, ja i Ty, bracie, siostro, ja i Ty. I zobaczcie, ten podtytuł od księdza Pawlukiewicza świętej pamięci, z braku rodzi się lepsze. Jeżeli widzisz tu braki, to Bóg jest w stanie z tego urodzić coś lepszego.
Tylko nie bój się tego złożyć. Tej relacji z tatusiem ziemskim, tej relacji z Bogiem Ojcem, którego może jako właśnie Boga Ojca nie odkrywasz, a którego może już odkryłeś, ale to wszystko ci skostniało i jest trudne dla ciebie, żeby potem Go pokochać całym sobą. Bracia i siostra, dzisiaj idziemy kroczek dalej, idziemy w drugą relację wedle przykazania miłości. Pan Jezus mówi, będziesz miłował Pana Boga swego całym sercem, całym umysłem, całą mocą, ze wszystkich sił swoich, tak? A bliźniego swego. I tutaj postawmy kropkę na chwilę. Miłość do drugiego człowieka, moi drodzy. Ja myślę, ja uważam i wierzę też tak, że wiecie, kochani, nie można prawdziwie pokochać drugiego człowieka bez Pana Boga. Boję się, <clears throat> że kiedy idziemy w relację do Boga, zwłaszcza my jako chrześcijanie, przepraszam, w relację do drugiego człowieka bez Boga, to może to być zawsze relacja interesowna. My możemy mówić, że kochamy, my możemy mówić, że miłujemy. Kocham cię, kocham cię, to takie polskie słowa trochę wyświechtane, prawda? Ale to jest bardziej uczucie, emocja. A często nie ma tam decyzji. Często nie ma tam takiej decyzji nie tylko całą sobą, ale takiej bezinteresowności w tej miłości. Kochani, możemy wziąć zawsze 13 rozdział pierwszego listu do Koryntian, gdzie święty Paweł mówi, pisze ten słynny list, prawda, hymn o miłości. Przepraszam, w tym liście ten słynny hymn o miłości. Miłość cierpliwa jest, łaskawa, wymienia tam przymioty miłości. Czasami na ślubach mówi się, bo jest odczytywany najczęściej podczas ceremonii ślubnej ten fragment, prawda? Mówi się, podstawcie swoje imię pod to słowo miłość. Czy Krzysztof, czy Gosia, czy Zbyszek, czy nie wiem, Zuzia. Jesteście taką miłością. Cierpliwą, łaskawą, która nie pamięta złego, która nie cieszy się z niesprawiedliwości, która nie szuka swego. Można zrobić sobie takie ćwiczenie. Polecam. <clears throat> Natomiast, moi kochani, ciężko kochać drugiego człowieka. Myślę, że każdy z Was to doświadczył. No i ciężko kochać tych najbliższych, prawda? Czasami łatwiej pokochać jakiegoś znajomego, kolegę, koleżankę, kogoś, z kim dobrze mi się gada, no ale wiemy, że nie spędzamy z nim 24 godzin z nią. A często w domu z tą mamą, z tym tatem, z babcią, dziadkiem, z rodzeństwem spędzamy, no może nie zawsze 24 h na dobę, ale dużo czasu w tygodniu, prawda? Zwłaszcza póki jesteśmy w domu, nie wyprowadzamy się, nie zakładamy swojej rodziny. I jest takie stare porzekadło, że najtrudniej kochać najbliższych. To prawda. Moi kochani, Bóg Bóg Tata, Bóg Ojciec. Chce nas nauczyć też miłości do drugiego człowieka. Ale zobaczcie, że w tej gradacji <clears throat> Pan Jezus wymienił miłość do bliźniego na drugim miejscu. Ona nie może stanąć na pierwszym miejscu. Ona nie może nam być tą, która kreuje miłość i tą miłość międzyludzką i tą miłość do Boga. Nie, to miłość Boga kreuje każdą inną miłość, kochani. Tak naprawdę, tak właśnie w duchu prawdy, w duchu <clears throat> decyzji, w duchu bezinteresowności. Pomyślcie, proszę kochani, w tym naszym drugim spotkaniu, jak kochamy i tych najbliższych, i w ogóle ludzi. Wiecie, ja spotykałem takie osoby, które mówią, nie kocham ludzi, nienawidzę ludzi, nie trawię ludzi. To jest takie smutne. Powiem wam szczerze, że ja staram się kochać ludzi. Ja mogę powiedzieć, że kocham ludzi. Nie kocham ich zachowań czasami. Bardzo mnie irytują ich zachowania niektóre. <clears throat> Ale to, że ktoś źle postępuje, to nie znaczy, że jest zły, prawda? Moi kochani, ciężko, ciężko to idzie, to pokochanie drugiego człowieka, ale żeby powiedzieć, że kocham drugiego człowieka, każdego, nawet wroga, nie kocham jego postępowania takiego czy innego, jeżeli jest niedobre, nieprawe, niemoralne, nieetyczne, ale jego kocham, bo Bóg kocha. Bóg, który kocha wszystkich, kochani, taką samą niepowtarzalną miłością, czy ktoś jest święty, czy grzeszny. Ma się zbliżyć do Niego. Ma zaproszenie stałe. I tylko On potrafi nauczyć tej miłości właśnie do każdego człowieka, i najbliższego, i tego, którego jest łatwo kochać, bo dobrze mi się z nim rozmawia, bo mam świetnie z nim kontakt, bo rozumiemy się jak przysłowiowe łyse konie, i tego, który jest naprawdę wrogiem, który nadepnął mi na ucisk, który obgaduje mnie, osądza, ja nawet o tym wiem, sprawdziłem, potwierdzone info. Kochać. Była kiedyś taka piosenka, kochać, jak to łatwo powiedzieć. No właśnie, łatwo powiedzieć, a jak to ciężko jest zrobić, kochani, jak ciężko okazać tę miłość w praktyce. Także słowem, ale gestem, czynem, swoją postawą, zachowaniem i być w tym stałymi, być w tym bezinteresownymi, być w tym decyzyjnymi, bo miłość to decyzja. Kochani, i może mamy tu kolejne braki, tak? Księdza Pawlukiewicza braki. A z tego chce się zrobić lepsze. I może macie takie relacje, <clears throat> które trzeba uporządkować. I znowu, czas Bożego Narodzenia, czas Wigilii to jest przepiękna sprawa. Może fizycznie z tą osobą nie spotkasz się przy stole wigilijnym, a może? Bo może to jest ktoś z twoich bliskich.
Ale pomyśl, jeżeli masz taką relację, bracie i siostro, która jest dla ciebie trudna, której trochę nie lubisz, może trochę chciałbyś się wymiksować z niej. Oczywiście ja nie mówię o toksycznych relacjach, o takich relacjach, gdzie osoby po prostu zalewają mnie swoimi toksynami emocjonalnymi, psychologicznymi, racjonalnymi. Wtedy czasami trzeba umieć powiedzieć, być asertywnym i powiedzieć nie dla takiej relacji, przynajmniej na jakiś czas. Też ku refleksji tej drugiej osoby. A jeżeli jest to trochę trudna relacja, w sensie, bo ten człowiek jest trudny, nie jest zła, nie jest toksyczna, ale jest trudna i trochę byśmy się wymiksowali z niej. O takiej relacji pomyśl. Za te relacje toksyczne módl się, za takie osoby. A za te relacje trudne, ale może jednak ważne, zwłaszcza z najbliższymi. Trudne, a przecież ważne relacje z mamą, z tatą, z babcią, z dziadkiem, z rodzeństwem. Trudno podcinać gałąź, na której się wychowało i siedzi, prawda? Nie podcinajcie jej. Ale kochani, wejdźcie w ducha przebaczenia. To wam Pan Jezus poleca. Przebaczenie, kochani, to jest najtrudniejszy wymiar miłości. Przebaczenie. Przebaczyć. Przebaczyć temu drugiemu człowiekowi. Bo może to jest trudna relacja, może trochę jest tam specjalności, celowości w ich postępowaniu, może totalnie odwrotnie, nie ma. Pomyśl, bracie i siostry, które relacje są nieuporządkowane, które trudne. Może weź te relacje na modlitwę. Wymień te osoby z imienia, z nazwiska, wyobraź sobie ich twarze, przypomnij. Przynieś do Jezusa i powiedz: Panie Jezu, oddaję Ci tą i tą osobę. I już przed Tobą chcę im przebaczyć. I może napiszesz list, może wyślesz SMS-a, może pójdziesz na nadgrobek, bo ta osoba już jest osobą zmarłą. A może spotkasz się w niedługim czasie, jeśli nie przy wigilijnym stole, to troszkę później z tą osobą. I znowu powiedz: przepraszam Cię i wybaczam Tobie. Kochani, to jest szalenie trudne. Ale Bóg jest radykalny. Bóg <clears throat> oczywiście też w tym radykalizmie wie wszystko. Wie, że jest trudno. Wie, że uzdrawiać relacje jest bardzo trudno. Ale Jezus wymaga. Pamiętacie to, co powiedział do świętego Piotra nad jeziorem Genezaret po zmartwychwstaniu? Czy miłujesz mnie więcej? Jeżeli chcemy miłować Boga więcej, a jesteśmy do tego bardzo zaproszeni, kochani. Zresztą odkrywając Boga jako Ojca, Bóg naprawdę będzie do tego bardzo, bardzo, bardzo mocno zapraszał. To teraz to więcej, to znaczy kochaj drugiego człowieka każdego.
Tego trudnego, tego dziwnego, tego wrogiego, tego, który cię jakoś zranił, może rani do tej pory. A ta miłość zacznie się od przebaczenia. Jeżeli masz jakieś dobre relacje, to dziękuj Bogu za nie. I proś, żeby ona była dobrze prowadzona, nie jakoś narcystycznie, nie egoistycznie, nie właśnie warunkowo, ale bezwarunkowo. I proś, bracie i siostro, o taką miłość, jaką ma do nam Bóg, właśnie z tego 13 rozdziału pierwszego listu do Koryntian świętego Pawła. Cierpliwą, łaskawą, niezazdroszczącą, przebaczającą, nie pamiętającą złego, nie cieszącą się z czegoś niedobrego u kogoś. Prosto. Proś o taką miłość do przyjaciół i nieprzyjaciół. W te piękne i w te trudne relacje. Bardzo Cię do tego zapraszam. Żeby tutaj w tych relacjach międzyludzkich narodzić się na nowo. Żeby do każdego pójść z sercem, żeby kochać ludzi. Nawet tych dziwnych, tych trudnych, tak po ludzku, tych źle postępujących. Jeżeli tego nie potrafimy, kochani, to właśnie tak jak wspomniałem, z tego braku. Bóg chce zrodzić coś lepszego. Chce nas tu narodzić na nowo, tak jak On się rodzi w stajence betlejemskiej, z nową nadzieją, nowymi możliwościami, priorytetami. Proszę Cię, pomyśl o tych relacjach. Tak jak mówimy, nie jest to łatwe. Ale jestem przekonany, Kochani, bardzo, bardzo pożądane, bardzo Bogu na tym zależy, żebyśmy zobaczyli te relacje i Jemu je oddali, żeby On już pomógł nam je uzdrawiać. Te piękne oczyszczać i wydoskonalać, te słabe leczyć i uzdrawiać. Bracie i siostro, zabierzem się na ten czas odkrywania <clears throat> tych relacji, przyglądania się im, przyniesienia do Boga i poczucia od Boga zaproszenia do konkretu, słowa, czynu, gestu ku uzdrowieniu tej relacji. Bóg da Ci łaskę. Nie bój się. A trzeba nam przełamywać lody. Boże Narodzenie, przełamanie opłatkiem. To jest najpiękniejszy czas na to. Na to odkrywanie tych relacji, uzdrawianie w sercu Boga. Niech On sam wam zbłogosławi. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Do zobaczenia w kolejnym naszym ostatnim rekolekcyjnym spotkaniu. Z Bogiem.